No dzień dobry. Dziś w Gadanku na śniadanko holistyczna środa i Dzień Dziadka. Wszystkim dziadkom życzę cierpliwości do wnuków i zdrowia dużo. Lecimy, no właśnie. W zdrowiu do setki, dziadkowie. Lecimy.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
W holistycznej środzie wszystkiego najlepszego wszystkim dziadkom. <laughs> Ale w holistycznej środzie dzisiaj chciałabym opowiedzieć trochę na temat holistycznego, ponieważ jest holistyczna środa, na temat holistycznego podejścia do stylu życia niskowęglowodanowego i keto. Jak to wygląda z punktu widzenia różnych sfer życia? Bo to jest moim zdaniem fascynujące. I jeśli jeszcze nie przekonałeś, nie przekonałaś się do tego sposobu odżywiania, to może właśnie ta dzisiejsza holistyczna środa Cię do tego przekona. Niesamowite jest, jak łatwe jest życie w stylu niskowęglowodanowym. Jesz maksymalnie 2 posiłki. Czyli zobacz, z 5 posiłków dziennie, jeśli schodzisz do 2, zobacz, ile robi Ci się wolnego czasu na spędzanie go w swoich ulubionych zajęciach. Masz naprawdę dużo więcej czasu, bo jedzenie 5 posiłków dziennie to jest nie tylko czas spędzony na jedzeniu, ale ktoś przecież kiedyś musiał to przygotować. Więc to jest kolejny czas. Ktoś kiedyś musiał te produkty kupić. Widzę, i tu już jest kolejny aspekt, już drugi. Widzę koszyki często w sklepie, w markecie przepełnione. I tak wydaje mi się, no mam tutaj włosy kotów, wydaje mi się, że ludzie tylko to na weekend kupują. Mnóstwo chleba, mnóstwo makaronu, płatki śniadaniowe. Ogromną ilość miejsca to wszystko zajmuje. A tak naprawdę ani to nie odżywi, bo gęstość odżywcza takich składników jest mizerna. Zjazdy są potem, więc trzeba ładować się słodkim. Jestem w 100% przekonana, że po zjedzeniu tej całej fury jedzenia, która jest w tym wózku, i tak będziecie dalej głodni. Więc <laughs> mój koszyk w markecie jest bardzo mały, a czasami wystarczy mi tego jedzenia na tydzień. Fajne to jest.
Czy keto jest drogie? No nie. Biorąc pod uwagę fury jedzenia, które musisz zjeść, a maksymalnie 2 posiłki dziennie, jak przeliczyłam na osobę dziennie, kwota wychodzi dokładnie taka sama. Ale nie brałam pod uwagę jednej rzeczy. Mianowicie takiej, że w stylu niskowęglowodanowym, w stylu keto, mniej chodzisz do lekarza lub wcale, robisz tylko od czasu do czasu badania kontrolne. I to wszystko. Nic ci nie dolega. Jeśli coś ci dolegało, to i tak ci przechodzi. Mówię oczywiście o chorobach metabolicznych, bo ucięta ręka nie odrośnie. Wycięta tarczyca też nie odrośnie. Więc to już jest kolejna rzecz. Kasa. Zdrowie. Samopoczucie. No i jest jeden aspekt, który jest dla mnie akurat bardzo istotny. Jeśli dużo jeździsz po Polsce, jeśli masz dużo wyjazdów takich całodniowych, jeśli często jesteś poza domem, to mi to bardzo pomaga, że ja nie muszę myśleć o tym, żeby tu wskoczyć do Żabki, kupić jakąś przekąskę. Śpiąca jestem. Wczoraj Akademia Zdrowia Metabolicznego w Poznaniu do późnych godzin wieczornych. Fascynujące spotkanie z niesamowicie ciekawymi ludźmi, ale jest zmęczenie. No i przede wszystkim nie, to jest kolejna rzecz, nie mam konieczności bycia uzależnionym od jedzenia. To jest niesamowite, bo jeśli wyjeżdżam na cały dzień, wrzucam sobie na ten dzień głodówkę, nic złego się nie dzieje. Mało tego, nawet jeśli lekko czuję głodek, to to nie jest taki, że jem tynk ze ściany. Po prostu zapiję wodą z solą i lecę dalej. I mam mnóstwo energii. Dzisiaj moje ketony, możesz sobie zobaczyć, nie są tak wysokie. Być może przez to, że miałam stresy do wieczora. Glukoza też całkiem, całkiem. Ale no zobaczymy jutro. Zobaczymy jutro, a tymczasem poproszę łapkę w górę. Udostępnij ten film u siebie na przykład w social mediach. Może przekonasz nieprzekonanych, może ktoś zobaczy ten film, jak to jest proste. Posiłki są bardzo proste. Ja mam taką swoją prostą zasadę. Pierwszy posiłek cokolwiek z jaj, drugi posiłek cokolwiek z mięsa. Proste, nieskomplikowane. No i właśnie o to chodzi. Sztuka prostego życia. Pamiętacie te cytaty z mojej książki? Nie z mojej książki, z książki, którą mam. Sztuka prostego życia. Keto jest proste.
Widzimy się jutro z życia wziętym czwartku, czyli historie gabinetowe, a tymczasem łapka w górę, subskrybuj, opublikuj, skomentuj i lecimy. Pamiętaj, dobrze, że jesteś.